Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i dzisiaj, tak jak co dzień, zapraszam do przejrzenia najciekawszych ofert ulubionych sklepów Polaków. Zachęcam do subskrybowania kanału i zapraszam dzisiaj na film, z którego dowiemy się, na jakie produkty warto zwrócić uwagę w najbliższych dniach w sklepach Kaufland. Mam nadzieję, że propozycje oferowane przez tą sieć sklepów przypadną Państwu do gustu i życzę miłej lektury. Przede wszystkim jednak życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.